Tegoroczną, szóstą edycję Suwałki Blues Festival zainaugurował artystyczny happening w wykonaniu młodych muzyków, uczestników warsztatów bluesowych, które na początku czerwca zorganizował Suwalski Ośrodek Kultury. Na scenie zlokalizowanej po raz pierwszy w historii festiwalu na osiedlu Północ, przed budynkiem SOK, zagrali ze swoimi nauczycielami Tomaszem Kierejszą, Bogdanem Topolskim, Virgiliusem Jutasem i Aleksandrem Belkinem oraz gośćmi z norweskiego Notodden. Zabrzmieli bardzo dobrze. Czekamy na kolejne spotkania z młodymi suwalskimi muzykami, których rozkochał w sobie blues. Gościem koncertu był francuski zespół Blues Eaters z Grand Saint, który publiczność przed budynkiem SOK wprowadził w bluesowy klimat lat 50.
Baby, how bound can you be? Well, don't you leave me, baby, and leave me in misery.
W piątek na dwóch głównych scenach pojawili się muzycy z Eric Gales Band, Henrik Freishlander Band, 170 Split i Dana Fuchs Band. Na scenie w parku uroczystego otwarcia festiwalu dokonał prezydent Suwałk Czesław Renkiewicz.
Po raz szósty mamy okazję bawić się, przeżywać przy muzyce bluesowej te piękne 3 dni. I mam nadzieję, że ten nasz projekt realizowany w tym roku spotka się, tak jak zresztą w poprzednich latach, ze świetnym odbiorem ze strony państwa.
170 Split to trzyosobowy zespół bluesowo-rockowy, który powstał w oparciu o dwóch członków Ten Years After. Są to Joe Gosh, wokalista i gitarzysta, oraz Leo Lyons, grający na basie. Ten 70-letni muzyk zachwycał kondycją i tajemniczym uśmiechem. Na zakończenie dnia wystąpiła wokalistka z USA Dana Fuchs i to ona była niekwestionowaną gwiazdą piątkowych koncertów. Piękna, obdarzona hipnotycznym głosem porównywalnym przez krytyków do legend rocka Janis Joplin czy Micka Jaggera, oczarowała publiczność. W sobotę, drugi dzień festiwalu, życie fanów bluesa uprzykrzał przelotny deszcz, ale nie miał on wpływu na ocenę festiwalu.
Znakomicie, znakomicie. No i jedyny problem to ten padający deszcz, który nam uniemożliwił, ale wczoraj byliśmy całe 12 godzin na koncertach i naprawdę było świetnie, było świetnie.
Przede wszystkim to zaliczyliśmy wczoraj 12 koncertów, bo tutaj jeszcze w tym 3 naraz, bo tu jeden tu, drugi tam, trzeci w Rozmarino.
Tak, okazuje się, że to wykonalne.
Jednego tylko nam się nie udało zaliczyć.
Dopiero przyjechaliśmy, więc nie widzieliśmy jeszcze dużo, ale mamy nadzieję, że będzie ciekawie. Podoba nam się muzyka, więc sądzimy, że będzie fajnie, ale pogoda mogłaby być lepsza.
W tamtym roku bawiłam się lepiej, ponieważ była lepsza pogoda. Teraz trochę nie dopisało, ale wykonawcy naprawdę, nawet jak nie znam zespołu, to świetnie grają i można się odnaleźć w tych klimatach.
Wysokie oceny organizatorom festiwalu wystawili też znawcy bluesa.
Moje sześcioletnie doświadczenie z Suwałki Blues Festival doprowadziło mnie do takiej konstatacji. Otóż Suwałki są w tym czasie europejską stolicą bluesa. I nie mówię tego po to, żeby kadzić Suwałkom, ale jest to rzeczywiście to miejsce, w którym tak liczna publiczność, a jest to publiczność, myślę, około 15 czy nawet może 20-tysięczna, spotyka się z niezwykle liczną grupą wykonawców z Europy, z Ameryki. Takiej skali bluesa nigdzie w Europie się nie gra i nie słucha. Także to jest naprawdę jednoznacznie prawdziwe stwierdzenie. Drugi weekend lipca to czas, w którym Suwałki stają się europejską stolicą bluesa.
Coraz większe gwiazdy, coraz więcej ludzi, aczkolwiek z największym sentymentem, nie ukrywam, wracam do tej pierwszej edycji, która była wspaniała. To była wówczas, proszę mi uwierzyć, wielka kreacja toczona na obrotach najwyższych. Bardzo długo się w Polsce mówiło wśród innych organizatorów festiwali, szczególnie wykonawcy, którzy mają zaszczyt zagrać w Suwałkach, o tym, jacy są przede wszystkim suwalszczanie, jakie mają otwarte serca dla nas wszystkich, którzy tu przyjeżdżamy od 6 lat. Poza tym czystość i porządek, który był za czasów Józefa Gajewskiego i jest nadal, nic się nie zmienia. To wszystko po prostu robicie, moim skromnym zdaniem, na 100% i jest to naprawdę majstersztyk jakości najwyższej. To bez kurtuazji, mówię to po prostu, bo jestem obecny na bardzo wielu festiwalach tego typu, ale Suwałki są jednym z tych, na które powinni przyjeżdżać wszyscy z Polski. I mało tego, dobrze już wiecie o tym, że mówi się o Suwałkach jako o fantastycznym, największym na otwartym powietrzu festiwalu bluesowym i również mówi się za granicą, a to już coś znaczy. Suwałki, a festiwal potęgą jest i basta.
Sobotnie koncerty też były atrakcyjne. Wystąpiły zespoły Flash Creep w międzynarodowej obsadzie z dyrektorem artystycznym festiwalu Bogdanem Topolskim, energetyczna i charyzmatyczna Kanadyjka Loila Zoo i zespół Jack Bruce and His Big Blues Band, niestety bez chorego lidera Jacka Bruce'a z legendarnego zespołu Cream. W tym roku, dzięki funduszom pozyskanym z mechanizmu norweskiego, festiwalowy budżet to ponad 1 000 000 złotych. Dzięki temu można było zrealizować szeroko zakrojoną kampanię promocyjną na terenie całego kraju oraz zaprosić gwiazdy z najwyższej półki. Cóż, szósta edycja Suwałki Blues Festival za nami. Zapraszamy za rok.
Nie samym bluesem miasto Suwałki żyje. W sobotę i niedzielę 13 i 14 lipca na terenie byłej żwirowni przy ulicy Krasickiego rozegrana została piąta i szósta runda Mistrzostw Polski Enduro Motocykli i Quadów. W zawodach startowało ponad 80 zawodników. Organizatorem zawodów jest Polski Związek Motorowy, a honorowym patronem prezydent Suwałk.